Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, dzisiaj dziękuję Ci za 63 lata mojego życia. Lepiej, żeby to były 36 urodziny niż 63, pomyślałem sobie, klęcząc przed krzyżem. Ale wtedy jeszcze nie byłbym Twoim dzieckiem, Ojcze, więc czy faktycznie lepiej? Wszak dopiero w Twoim duchu rozpoczęło się moje nowe i prawdziwe życie. Dopiero w Twoim Synu stałem się Twoim dzieckiem, Ojcze. A czy chciałbym zamienić nowe życie na stare? Czy chciałbym zamienić jasność z nieba na ziemskiego fajerwerka? Życie wieczne w pełni radości na mniej czy bardziej udany epizod życia? Tak samo jak po większym czy mniejszym huku i rozbłysku powraca cisza w połączeniu z ciemnością. Któż pragnie takiego życia, które kończy się śmiercią i bezsensem istnienia? Jest taki duch, który może wszystko, a bez którego my niczego nie zdołamy uczynić. Jest taki ogień. Byśmy wszyscy byli jak ten krzak gorejący, który płonie, ale się nie spala. Abyśmy wszyscy byli jedną owczarnią z jednym pasterzem i w jednym Duchu Świętym. Jeśli będziemy mieli wspólny cel i zgodny z wolą Bożą, to odnajdziemy się w jednej rodzinie dzieci Bożych na drodze życia. A planeta Matka stanie się ojczyzną wszystkich ludzi dobrej woli. Przez umiłowanego Syna Bożego i naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Dzięki Wam za wysłuchanie mojej dzisiejszej modlitwy porannej. Kiedy ją zakończyłem, otworzyłem pismo, a ono się otworzyło w takim miejscu, gdzie było napisane. Mówię wam, bracia, czas życia ludzkiego jest krótki. Trzeba więc, aby żonaci tak żyli, jakby nie byli, jakby żon nie mieli, płaczący, jakby nie płakali, cieszący się, jakby się nie cieszyli, kupujący, jakby niczego nie posiadali, korzystający z tego świata, jakby z niego nie korzystali, przemija bowiem postać tego świata. Kocham was, zostańcie z Bogiem.